W tym odcinku znów poznacie 10 fotografii kryjących przerażające historie. Usłyszycie o zamaskowanym mordercy, cudownym ocaleniu i ciele uchwyconym we vlogu. Zaczynamy. Numer 10. Moment przed wypadkiem. To niepozorne zdjęcie zostało zrobione 14 sierpnia 2011 nad wodospadem Niagara. Kobieta w czerwonym sweterku stojąca za barierką to 20-letnia Ayano Tokumasu, studentka z Japonii. Zaledwie kilka chwil po zrobieniu zdjęcia dziewczyna straciła równowagę i spadła w 24-metrową przepaść. Był to nieszczęśliwy wypadek, a para na zdjęciu nie mogła spodziewać się tego, co zaraz miało się wydarzyć. Ciało dziewczyny zostało porwane przez prąd, a na jego poszukiwanie ruszyły łodzie oraz helikoptery. Udało się je odnaleźć dopiero po kilku dniach. W tamtych latach wodospad był odwiedzany przez 11 milionów turystów rocznie, ale jak twierdzi Doc Kane, policjant pracujący w parku, był to pierwszy tego typu wypadek. Numer 9. Ostatni artykuł. Kim Wall była dziennikarką, która pisała m.in. dla New York Times czy Guardiana. Na zdjęciu znajduje się w małej łodzi podwodnej zbudowanej przez Petera Madsena, ekscentrycznego wynalazcę i bohatera jej najnowszego artykułu. Rejs miał trwać zaledwie 2 godziny, ale kobieta nie wróciła na noc do domu. Następnego dnia służby ratunkowe otrzymały wezwanie. Łódź Petera szła na dno. Mężczyznę udało się jednak uratować. Twierdził, że odstawił kobietę na ląd poprzedniego dnia. Po jakimś czasie morze wyrzuciło na brzeg rozczłonkowany tors kobiety. Nurkowie znaleźli pozostałe części ciała zatopione w obciążonych workach na dnie morza. Madsen kłamał w sądzie, że kobieta zatruła się gazem. Jak przeczytamy w artykule na stronie onet.pl, wkrótce okazało się, że Peter Madsen zapraszał wcześniej na swą łódź podwodną również inne kobiety, ale każda z nich miała mu odmówić. A na krótko przed zabraniem Kim Wall na swą łódź obejrzał wideo przedstawiające ścięcie głowy. Ostatecznie został skazany na dożywocie. W 2020 przyznał się do winy w trakcie wywiadu do filmu dokumentalnego. Tak naprawdę to on zamordował Kim. Numer 8. Święty Mikołaj. Ten uśmiechnięty święty Mikołaj wygląda jak wyciągnięty prosto z reklamy. To Bruce MacArthur, ogrodnik, który w okresie świątecznym dorabiał w supermarketach. Według znajomych i sąsiadów był miłym, niepozornym mężczyzną. Nie mogli uwierzyć, że Bruce zamordował aż 8 osób. Swoje ofiary wyszukiwał na portalach randkowych dla homoseksualistów. Pierwszą z nich zabił we wrześniu 2010 roku. Przez następne 7 lat po Toronto krążyły plotki o seryjnym mordercy, ale nie udało się go namierzyć. Policja nie była zbyt zainteresowana sprawą, najprawdopodobniej dlatego, że celował głównie w imigrantów, osoby bezdomne lub ukrywające swą orientację. Gdy policja weszła ostatecznie do jego mieszkania, znaleziono w nim mężczyznę przykutego do łóżka. Kolejną potencjalną ofiarę. Możliwe, że godziny dzieliły MacArthur'a od popełnienia kolejnej zbrodni. Na jego komputerze znajdowały się liczne dowody pozostałych morderstw. Okazało się, że grzebał swoje ofiary w ogrodach, którymi zajmował się zawodowo.
Numer 7. Skrzypce. Te stare, liczące ponad 100 lat skrzypce nie byłyby wiele warte, gdyby nie historia, jaką rzekomo posiadają. Najprawdopodobniej należały do Wallace'a Hartleya, który był dyrektorem orkiestry na pokładzie Titanica. Grał do ostatniej chwili, póki statek nie poszedł na dno. Skrzypce podobno zostały odnalezione pośród jego szczątków przy ciele muzyka w 1912 roku. Dlaczego podobno? Skrzypce w 2006 odnaleziono na strychu. Zdobi je plakietka z wygrawerowaną wiadomością. Dla Wallace'a z okazji naszych zaręczyn od Marii. Testy wykazały, że instrument miał styczność ze słoną morską wodą. W 2013 sprzedano go na aukcji za zawrotną kwotę ponad 5 milionów złotych. Numer 6. Bestia z Jersey. Mogłoby się wydawać, że zamaskowani mordercy to wyłącznie wymysł popkultury. Niestety ta maska należała do prawdziwego kryminalisty. Edward Paisnel nazywany był bestią z Jersey i przez kilkanaście lat terroryzował niewielką wyspę Channel Island. Początkowo napadał i gwałcił młode kobiety. Później jego ofiarą padały również dzieci. Niestety nikt nie był w stanie wskazać sprawcy, dlatego policja postanowiła zebrać odciski palców od każdego dorosłego mężczyzny na wyspie. Odmówiło 13 osób, w tym Paisnel. Niestety oskarżenia padły na innego, niewinnego mężczyznę, któremu spalono dom. Po jakimś czasie bestia jednak wróciła. Ostatecznie udało się go złapać zupełnym przypadkiem. Morderca zaczął uciekać przed policją, która ruszyła w pościg, gdy przejechał na czerwonym świetle. W aucie miał swój charakterystyczny kostium, a w jego domu znaleziono sekretny pokój wypełniony świadectwami zbrodni i przedmiotami nawiązującymi do okultyzmu. Uznano go za winnego 13 zarzutów napaści oraz gwałtu i skazano na 30 lat więzienia. Co ciekawe, Edward miał żonę i dzieci. Jego małżeństwo się nie układało, ale bliscy nie mieli pojęcia o jego drugim życiu. Numer 5. Uzależnienie od zakupów. Alan Hruby był świeżo upieczonym studentem. Miał wielu znajomych i często chodził na imprezy. W swoich mediach społecznościowych uwielbiał chwalić się luksusowym stylem życia. Był jedną z tych osób, która robi sobie zdjęcia przy drogich samochodach. Jego uzależnienie od zakupów sprawiło, że został mordercą. Alan pochodził z dobrze ustawionej rodziny, która początkowo finansowała jego zachcianki. W pewnym momencie było tego zbyt wiele i rodzina odcięła go od pieniędzy. Chłopak postanowił więc ukraść kartę kredytową babci i opłacił nią wyjazd do Europy. Po powrocie ojciec zgłosił sprawę na policję, ale to nie poprawiło jego zachowania i popadł w długi wynoszące kilka tysięcy dolarów. Wtedy pokusił się na spadek po rodzicach. Zastrzelił swą matkę, siostrę i ojca. Następnie, by mieć alibi, wspólnie z koleżanką pojechał na mecz do innego miasta, gdzie wynajął drogi hotel.
Zdjęcie, które widzicie właśnie na ekranie, dodał na swoje media społecznościowe. Dziewczyna na fotografii nie miała pojęcia o zbrodni, jaką popełnił. Następnego dnia znaleziono ciała rodziny. Policja skontaktowała się z Alanem, a śledczy od samego początku czuli, że coś tu nie gra. Chłopak dość szybko przyznał się do winy. Skazano go na dożywocie. Numer 4. Podwodne morderstwo. Na pierwszy rzut oka to zwykłe zdjęcie nurków na wakacjach, jednak po przyjrzeniu się zauważymy, że instruktor nurkowania płynie na ratunek kobiecie leżącej na dnie. To Tina, która wraz z mężem Gabe'em spędzała miesiąc miodowy na oglądaniu wielkiej rafy koralowej u wybrzeży Australii. Zmarła zaledwie 11 dni po swoim ślubie. Jak przeczytamy w artykule Onetu, w wodzie Tina miała trzymać się swojego męża, który był doświadczonym nurkiem. Na temat tego, co działo się po zanurzeniu w wodzie, Gabe podał już 16 różnych wersji. Wiadomo na pewno, że po kilku minutach wynurzył się sam, już bez żony. Tina leżała wtedy na dnie oceanu. Instruktor wyciągnął ją na powierzchnię, ale kobiety nie udało się uratować. Gabe twierdził, że Tina zaczęła panikować, a gdy do niej podpłynął, w panice strąciła mu maskę i zaczęła opadać na dno, zanim zdążył ją znowu założyć. Gabe został oskarżony o zamordowanie żony. Powodem miała być chęć zdobycia pieniędzy z polisy ubezpieczeniowej. Sąd uznał go za winnego, jednak w sprawie brakowało solidnych dowodów. Ostatecznie został uniewinniony. Do dziś nie wiadomo, co naprawdę wydarzyło się wtedy pod wodą. Numer 3. Zakładnicy. W 1988 roku dwójka mężczyzn, Dieter Degowski i Hans Rusner, napadli na bank w miejscowości Gladbeck. Gdy zauważyła ich policja, wycofali się i wzięli zakładników. Udało im się wynegocjować pieniądze oraz samochód, który dostarczyła dziewczyna jednego z porywaczy. Bandyci wzięli dwójkę zakładników i pojechali w kierunku Bremy. Tam porwali autobus z 32 osobami na pokładzie i tu cała historia zaczyna robić się naprawdę dziwna. Mijał drugi dzień i sprawą zainteresowały się media. Autobus, w którym byli porywacze, został otoczony przez dziennikarzy. Z miejsca wycofała się policja, by nie narażać zakładników. Przez kilka godzin bandyci udzielali wywiadów mediom. Reporterzy mogli bez problemu wchodzić do autobusu, wspólnie z bandziorami palili fajki, a niektórzy fotografowie prosili nawet, by porywacze trzymali broń przy głowach zakładników, by ustrzelić odpowiednie zdjęcie. W końcu policja postanowiła zareagować i schwytała dziewczynę Rusnera, gdy ta poszła skorzystać z toalety. Bandyci zagrozili, że będą mordować kolejne osoby, jeśli policja nie wypuści jej w ciągu 15 minut. Dziewczynę wypuszczono, ale ich ofiarą padł 15-letni chłopak. Wszystko to działo się na oczach dziennikarzy. Wieczorem autobus ruszył w stronę Holandii, ale tamtejsze władze nie chciały negocjować z porywaczami. Mieli wypuścić dzieci z autobusu. Ostatecznie bandyci dogadali się z policją, która podstawiła im nowy samochód. Z dwójką zakładników pojechali w stronę Kolonii i tam sytuacja była jeszcze bardziej absurdalna. W centrum miasta auto zostało otoczone przez tłum ludzi. Dziennikarze znów na luzie robili wywiady z porywaczami, przynosili im również kawę i ciastka.
Wtedy jeden z fotografów zrobił to zdjęcie, na którym Degowski siedzi wraz z zakładniczką. Kobieta została zabita zaledwie kilka godzin później. Gdy bandyci przy pomocy jednego z reporterów opuścili Bremę, policja ustawiła blokadę na drodze, by przechwycić auto. Rozpoczęła się strzelanina, w wyniku której bandyci zastrzelili kobietę. Ta historia jest wyjątkowo pokręcona i trudna do opisania w jednym punkcie. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, sprawdźcie kanał Bost Wiki, z którego czerpałem moje wiadomości. Numer 2. Ocalona. 16 listopada 1961 roku statek Captain Theo odnalazł rozbitka na środku morza. Była to 11-letnia Terry Joe, która czwarty dzień dryfowała na rozpadającej się dmuchanej tratwie. Dziewczynka była odwodniona, głodna i doświadczała halucynacji. Zanim wciągnięto ją na pokład, jeden z marynarzy zrobił jej to zdjęcie. Terry Joe była pasażerem statku Bluebell, którym jej ojciec postanowił popłynąć na wakacje życia. Zabrał ze sobą żonę i trójkę dzieci. Łodzią dowodził wynajęty żeglarz Julian Harvey. Towarzyszyła im także jego żona, która pełniła rolę kucharki. Kilka dni przed uratowaniem Terry, Harvey został odnaleziony przez Straż Wybrzeża Miami. Opowiadał, że jako jedyny przetrwał zatonięcie jachtu spowodowane złamaniem masztu, który uszkodził maszynownię, co z kolei wywołało pożar. Gdy mężczyzna usłyszał, że Terry Joe przeżyła, popełnił samobójstwo. Nie powinno to dziwić, gdyż Terry Joe znała prawdę na temat tej przerażającej nocy. Jak przeczytamy w artykule na stronie onet.pl, dziewczynkę wyrwał ze snu przerażający krzyk jej starszego brata. W kałuży krwi leżeli na podłodze jej matka i brat, podczas gdy ojca i siostry miała już nigdy nie zobaczyć. Mordercą był Julian, który postanowił zatopić statek. Był pewny, że dziewczynka się utopi. Na szczęście znalazła tratwę. Jak dowiemy się z artykułu, jedna z teorii sugeruje, że Harvey został przyłapany na gorącym uczynku przez kogoś z rodziny, gdy zabijał żonę, by wyłudzić odszkodowanie i postanowił pozbyć się wszystkich świadków. Gdyby nie cud, możliwe, że nikt nie poznałby prawdy. Numer 1. Uchwycone na vlogu. Sarah Funk to lifestyle'owa youtuberka, która na swoim kanale dzieli się vlogami z podróży. W 2017 odwiedziła słynne Czerwone Jezioro na Cyprze. Było to zwykłe nagranie z podróży, a miejsce było często odwiedzane przez turystów i influencerów. Kobieta przypadkiem uchwyciła na nim walizkę zatopioną w wodzie. Jezioro jest toksyczne, więc nawet nie próbowała sprawdzić, co może być w środku. 2 lata później walizkę odnalazła policja. Okazało się, że w środku znajdowały się zwłoki kobiety. Należały do jednej z 7 ofiar seryjnego mordercy wojskowego Nikosa Metaxasa. Jego celem były imigrantki, które poznawał w serwisach randkowych. W 2 przypadkach zamordował także ich dzieci. Metaxas nazywany jest pierwszym seryjnym mordercą na Cyprze. Słyszeliście o jeszcze innych podobnych zdjęciach? Chcielibyście więcej odcinków tego typu? Dajcie znać w komentarzach, a my widzimy się wkrótce. Piona!